Święta to czas, kiedy chcemy Wam opowiedzieć o naszej podróży do Medjugorie. To miejsce przyciąga pielgrzymów z całego świata. To tu dwudziestego piątego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku sześcioro młodych ludzi zobaczyło Matkę Bożą. Modlili się z nią i rozmawiali. Od tego czasu Medjugorie stało się miejscem modlitwy i spotkań pielgrzymów z całego świata. Naszym pierwszym przystankiem w Medjugorie było sanktuarium świętego Jakuba. Codziennie odbywają się tu msze święte, adoracje i nabożeństwa. Mieliśmy szczęście i trafiliśmy na mszę świętą w języku polskim, która w Medjugorie odprawiana jest codziennie o godzinie trzynastej, a w niedzielę także o godzinie jedenastej.
Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas. Dobrze przywracamy Ci wszystkie.
To, co nas zaskoczyło, to rząd boksów. Jak się okazało, to konfesjonały. Każdy boks zawiera oznaczenie, w jakim języku można się wyspowiadać. Bez trudu odnaleźliśmy język polski. Po mszy świętej wybraliśmy się już na Podbrdo, czyli Górę Objawień. U podnóża wzgórza Objawień znajduje się Niebieski Krzyż. Powstał, aby upamiętnić miejsce, gdzie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku Matka Boża ukazała się Iwanowi, jednemu z widzących, i ostrzegła go i jego grupę modlitewną, by nie szli dalej na wzgórze, ponieważ milicja przygotowała tam zasadzkę. Drugi Niebieski Krzyż po prawej stronie powstał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, gdy modlitewne spotkania otwarto dla większej liczby osób. Wspinaczka na sam szczyt to około czterysta metrów kamienną drogą. Nam zajęło to około dwudziestu minut.
Na szczycie góry znajduje się biała figura Matki Bożej Królowej Pokoju. Codziennie przychodzą tu pielgrzymi z całego świata. Ludzie zostawiają przy niej różańce, kwiaty i karteczki z prośbami. Po chwili spędzonej na modlitwie ruszyliśmy w dół drugą trasą, która jest nieco łatwiejsza, choć także kamienista. Po drodze mijaliśmy płaskorzeźby z brązu przedstawiające tajemnicę Różańca Świętego. W połowie drogi znajduje się drewniany krzyż. Według relacji widzących w tym miejscu Matka Boża przekazała pierwsze orędzie pokoju, które brzmiało: pokój, pokój, pokój i jeszcze raz pokój. Na koniec wróciliśmy na teren sanktuarium zobaczyć figurę Jezusa Zmartwychwstałego, która stała się miejscem pielgrzymek z powodu tajemniczego zjawiska. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku z prawego podudzia figury wydobywa się przeźroczysta ciecz, którą ludzie nazywają olejem lub łzami. Pielgrzymi wierzą w jej uzdrowicielską moc i często zabierają tę substancję, by dotknąć nią swoich chorych miejsc. Lokalni przewodnicy twierdzą, że płyn ma taki sam skład jak ludzka łza. Obliczono także, że dziennie z posągu wypływa około jednego litra substancji. Oczywiście, jak zawsze z wycieczki, wróciliśmy do domu z pamiątkami. W Medjugorie jest dużo sklepów i straganów, ale większość rzeczy pochodzi z Chin, dlatego warto kupować w sklepie ojców Franciszkanów na terenie sanktuarium. Część dochodów trafia na ich potrzeby. Choć Kościół nadal bada autentyczność objawień, w dwa tysiące dziewiętnastym roku papież Franciszek zezwolił na organizowanie oficjalnych pielgrzymek. To nie oznacza, że objawienia zostały uznane za autentyczne, ale Medjugorie pozostaje ważnym miejscem kultu maryjnego i modlitwy wiernych z całego świata.